Mędrcy świata, monarchowie, gdzie spiesznie dążycie? Dzień dobry, szczęść Boże. Uroczystość Objawienia Pańskiego. Świętujemy, bo mędrcy przybywają do Jezusa, oddają Mu pokłon, rozpoznają w Nim Zbawiciela świata. Piękne słowo mamy od tego poranka, fragment drugiego rozdziału Ewangelii według świętego Mateusza. Zwracam szczególnie uwagę na postawę mędrców. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego, Maryją. Padli na twarz i oddali mu pokłon. I otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. Padli na twarz i oddali mu pokłon. Od samego początku tego dnia rodzi się we mnie takie pragnienie zachwytu Bogiem. Przypominam sobie nawiedzenie katedry w Kolonii, gdzie są relikwie trzech króli, mędrców, a więc w sposób szczególny czci się właśnie tą tajemnicę pokłonu przed Jezusem. Przypomina mi się pielgrzymka Benedykta XVI do Kolonii, to był 2005 rok. Byłem też tam z młodzieżą i jego wspaniałe słowo o adoracji, o tym, że to jest intymny kontakt z Bogiem, z Jezusem. Kiedy czytam to słowo, to przypominają mi się właśnie tamte wydarzenia sprzed wielu lat. I chciałbym zachęcić Ciebie dzisiaj, by rzeczywiście upaść przed Bogiem. To znaczy pozwolić, żeby Bóg rzeczywiście dla nas Bogiem był, żeby Jezus był rzeczywiście tym, który ma być. Upaść na twarz to nie oznacza tylko upaść zewnętrznie. Oczywiście, jeżeli to Ci pomoże, możesz się też tak modlić, ale chodzi przede wszystkim o to, żebyśmy upadli w sercu swoim, w naszym duchu, to znaczy, by uznać miejsce Pana Boga, uznać miejsce Jezusa w naszym życiu. Takie zadanie sobie wypisuję. Możesz też wziąć swoją kartkę, swój notatnik, bo już na pewno masz, i zapisz sobie takie zadanie. Możemy to zrobić razem, albo ty za chwilę. Adoruj Jezusa i daj Mu dary.
Ale jakie dary? Już nie chodzi o to, żeby dać Jezusowi złoto, kadzidło i mirrę, ale dziś ja chcę dać Jemu swoje serce, chcę dać Mu swoją miłość, chcę dać Mu swoje oddanie i tą gotowość do tego, że będę Go głosił. To jest mój dar dla Jezusa. Jaki Ty dar złożysz? Zachęcam, żeby pochodzić trochę z tą myślą i rzeczywiście ten dzień przeżywać jako z jednej strony czas uwielbienia, a z drugiej strony czas oddawania darów, czyli siebie, bo cóż więcej mamy i cóż Bogu jest potrzebne? Nic materialnego, nawet nasza praca, nasze serce, nasza miłość i wynikająca z miłości do Boga miłość do ludzi, by zajaśniało światło Ewangelii na całym świecie. No to, drodzy moi, z modlitwy idziemy do działania. Dobrego dnia Wam życzę.